Witam! Dzisiaj opowiem o Grzegorzu Braunie i jego głośnej akcji w Sejmie. Otóż jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pan, po-, pan poseł Konfederacji Korony Polskiej zrobił znów zamieszanie. Wszedł na wystawie o społeczności L G B T i zniszczył ją, nazywając interwencją poselską. Braun twierdzi, że działa w obronie wartości, które są bliskie wielu Polakom. W dodatku pan Sik-, minister Sikorski nazwał to własność prywatną, więc nie będę komentował. Marszałek Hołownia wściekły zapowiedział zakaz wstępu dla Brauna i nawet groził Strażą Marszałkowską. No, pan Braun nie jest człowiekiem, który się takimi groźbami przejmuje. Wcześniej już zdejmował flagi Unii Europejskiej, przerywał wykłady, gasił ha-, świece aniołkowe i zawsze hasłem tu jest Polska! Czy może to są prowokacje, czy walka o zasady? Braun mówi, iż broni tradycji i wolności. Niektórzy uważają, iż przekracza on granice. A ty, drogi widzu, co o tym myślisz? Napisz w komentarzu. I zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz udostępnienia moich filmików. Marcin Marciniak o tym, co ważne. Liczba grup wiernych tubylców.